Друзі, вітання! В ефірі новини польської. Буду читати вам. Думаю, буде цікаво, будете слухати. Це так, як подкаст, або щось новеньке дізнатися та ще й польську послухати. На мапах появилася червь. Ото регіони, де жар потрима дужей. І ми зараз прочитаємо про погоду в Польщі. Що буде і що кажуть? Діж початок фалі упаву в Польщі. Сьогодні початок хвилі спеки. Спек в Польщі. Do Polski zaczęło napływać bardzo gorące powietrze, rozpoczynając ostatnią w te wakacje falę upałów. O na żalce będzie ostatnia chwila z pekiem. psem, z takim ośmiu do nas przyjdę, chociaż ja dumno się nie przyjdę. Dziś, jak i w kolejnych dniach, termometry w wielu regionach wskażą więcej niż 30 stopni Celsjusza. Tam to, co pokaże termometry, bliższe niż 30 stopni Celsjusza. A choć w kalendarzu nadal mamy lato i upały się powinny dziwić, nie, upały nie powinny dziwić, będą to wartości około 10 stopni. Celsjusza wyższe niż wynika z normy dla końcówki sierpnia. Wszystkie takie ceny typowo, że my mają lita i speka na nie do ale co buduć. A, stopcie wyjścia 10 do Celsjusza, zazwyczaj my mają od końca sierpnia. Po kilku chłodnych dniach nadszedł czas na zmiany. W środę 27 sierpnia najmocniej ociepliło się na zachodzie i południu kraju, gdzie termometry wskazały około 26-28 stopni Celsjusza. Najcieplej było w Legnicy, Legnica, tak, takie miejsce, gdzie odnotowano 29,5 29 stopni. Na tym jednak nie koniec, gdyż dziś, 28 sierpnia, czyli wczoraj, to co było wczoraj, w nas 29 sierpnia 25 roku, temperatura w wielu regionach wzrośnie do 28-32 stopni. Chłodniej ma być tylko na północy i pod halu, gdzie spodziewamy się około 24-26 stopni. Po południu lub wieczorem nad zachodnią Polskę nasunie się jednak front atmosferyczny z opadami deszczu i burzami. No, i tutaj mamy: polecamy nam to prototystecium. Seria frontów przejdzie przez Polskę, przyniesie ulewy i podtopienia. Aha, setek takie nas, ciekawe. Oh, zalewa. Um, przyczyną upałów jest bardzo gorąca masa powietrza zwrotnikowego, które dociera do nas z rejonu Morza Śródziemnego. Wszystkie takie przyczyny tego gorącego powietrza jest masa tego powietrza, jakie przychodzi z Śródziemnego Morza. Widzicie, na karcie pokazano, troszkę niszczę, no ja wam Piątek, o, co jest uchodnia? 29 sierpnia znajdzie się ono nad wschodnią Polską i to tam temperatury będą najwyższe i sięgną około 30, 30 33 stopni. O, na zachodzie jednak cały czas stacjonować ma deszczowy front, będzie około 10 stopni. Macie to, takie ościa schid na Polsce, Warszawa w tym w to 33 gradusy. Bude w nas teplem powietrza zobaczmy, jak cyklone jak one się cęruchają. Tego lata fale upałów w Polsce nie pojawiają się. Często, to, to nie mają ciasto często spek. Na mapach anomalii temperatury dominują kolory niebieskie, w lubi kolory oznaczające wartości niższe niż wynika z normy. Tym razem będzie jednak o 5, około 5-10 stopni cieplej niż wynika ze średniej lat 1991-2020 roku. Szczególnie wysoka dodatnia anomalia ma panować w piątek na południu kraju. I tu my baczymy o taką kartę, mapa. W czwartek żar będzie o, lał jak z nieba. Lał się z nieba. Tylko kilka regionów uniknie upału. Podwiedzicie kaspeka w sane czerwony. Do kiedy potrwają upały w Polsce? Gorące powietrze najdłużej utrzyma się wzdłuż województw wschodnich. Aha, to na wschodzie Polscie będzie teplo. Gdzie jeszcze w sobotę będzie 28-30 stopni. W niedzielę. Годній зробить в цій краю, і нігде температура не прикрочує 20-27 стопів Цельсію. Ну що ж, мої любі, це, напевно, останні наші теплі літні спекотні дні в цьому році, цього літа. Але давайте не будемо, як то кажуть, себе обмежувати. І будемо розуміти, що наш настрій дійсно не залежить від погоди. Ми самі створюємо собі настрій, і неважливо, чи буде тепло, чи буде холодно, ми завжди можемо вийти на повітря, погуляти, походити, босоніж по траві, якщо ще погода дозволяє, об'єднати дерева і побути з природою. Давайте будемо відкидати оцей сум, якого і так всюди повно, зважаючи на. Чомблеюся, зважаючи на постійно змінюючи дійсність, яка дуже сильно змінюється, і ми повинні змінюватись разом з нею. E, ну, таке, Таку e, ситуацію проживає наше покоління, нічого не зробиш. <gry> Бажаю вам всього найкращого, найляпшого. І пишіть, як вам ось такий формат. Будемо читати новини, які дійсно реальні, а які дійсно правдиві, і будемо слухати польську мову, будемо читати нею, будемо перекладати і розуміти, і будемо ній говорити. А якщо ви хочете заговорити, здати на карту поляка, резидента, громадянство, приходьте вивчати мову. Дійсно якісні структурні курси перевірені десятирічними десятитьма роками досвіду та тисячами відгуків на правду реальними. Приходьте вся інформація в описі. Чекаю вас, до усłyszenia.